Cześć moi drodzy, z tej strony Konanek, a dzisiaj pogramy sobie trochę w skrzydłowego z Boruccim i jedna taka mała rzecz, bardzo wam dziękuję za 140 wyświetleń ponad pod moim ostatnim filmem, jednakże coś YouTube zrobił, jest już ich 70. Nie wiem, o co chodzi, ale zapraszam was do tego odcinka. No dzień dobry, witam bardzo serdecznie.
Aha, spadłem z rangi. Dobra.
No i?
No i nic.
Czy to nam kiedyś znajdzie meczyk?
<laughs> O, tak, tak.
O, widzisz?
No widzisz. Zadziałało.
Oj, to ile razy. Kurde. Ten co?
Aha.
Ten co?
Okej, okej. Wiesz, ja tam tylko CS-a gram.
Mhm. No ja mówię, ostatnio tego Duma z 16 roku pykam.
No.
Masakrancja, jakie to jest ładne.
Masakrancja Francja.
No, tyle tam się krwi leje.
Dobra. Bo to trzeba w lepszym miejscu plantować.
A nie w jakimś wieśniackim.
Podsadź mnie, podsadź mnie, podsadź mnie, podsadź mnie, podsadź mnie.
Okej.
Podsadź mnie. Grazie. Jest side po prawej, nie, lewej tu.
A teraz umrzyj.
A mnie zafleszowałeś.
A teraz szybko umrzyj. No.
Z lewej korytarz.
Okej. Tak, myślałem, że znowu na szorcie, ale dobry ten typ.
Nice.
Chcesz dropa?
Nie, nie, dzięki.
Okej. Co tam wciumasz?
Serniczek. Taki na przecierze dyniowym moja żona zrobiła. Jest tak dobry. Ani grama cukru nie ma, aż tak słodki, że ryj wykręca. Biegli tu do mnie. Nie, spoko, spoko.
Dobra, ja idę.
Okej.
Ja się tam nie będę bawił.
Poczekam, może któryś zraszuje. A jak będziesz widział situation na sajcie, to wbije.
O, jest short. Dwóch short.
To uciekać!
Idź, idź na... Dobrze.
Uciekać!
Ostatni short, short, short.
Uciekać!
Cicho. Ja to nie ty, że muszę uciekać.
Ej.
Ja doświadczony gracz. <laughs> Jak szczery to do bólu.
Ej.
Kurde, zagadałeś mnie, ja już miałem celowanie.
Ej.
No, Deagle to dziwna broń, no.
Ej.
Dobra, nie wceluj się teraz. Dobra, teraz uciekaj, uciekaj. Nie, nie rób tego. Dobrze, jednak ugrał.
Sorry. <laughs> Maczetę nie ucieka. <laughs>
Ja też poproszę o serniczka.
Ja to zapraszam do Łodzi.
A, kurde, daleko.
No wysyłkowo to ciężko, żeby ciasta nie popsuli w drodze.
No, <laughs> kurierzy teraz rzucają za 3. Ja plantuję. No nie, to była luka w tym smoku.
To plantuj!
No ale to jest luka w smoku, ciulu głupi.
Plantuj! O kurde!
Ja spierdalam.
Plantuj!
No dobrze, dobrze.
Plantuj! Wyszedł, wyszedł, wyszedł.
I zaraz zaplantuję, to...
Side. Plantuj.
Dobrze. Oj, plantuję.
O Jezu!
Dobra.
O Jezu!
Oj, oj, oj.
O Jezu!
Aj, aj, aj.
O Jezu! A myślałem, że żyjesz.
Patrz, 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 patrz.
Dobra, sorry.
Jak miałem ugrać, miałem 10 HP. Ledwo co flesza rzuciłem.
A ja mam minus 10 IQ teraz. <laughs> Nie.
Za dużo serniczka.
Jakbyś chociaż jedną rundę ugrał samemu, to byśmy może wygrali tą połowę. A się nie chciało, nie?
No, czekałem na maestro.
Leniu śmierdzący. Jest short.
To dawaj go.
Ta, spoko.
Korytarzyk mnie zabił, jak już kończyłem kłaść.
Dawać mi go. Nie ma. Jak myślisz, gdzie jest?
Korytarzyk.
<laughs> Czemu ty tak to zdrabniasz?
Korytarzyk!
Dobra. Co? Co? To się nazywa korytarzyk?
Ale on tam był, jak mnie zabijał.
<laughs> No ale się szybko przetarł. No wiem, no się przeteleportował. Magicznie. Najlepsze to jest, że jak jem Pawełka, nie? To zawsze ze śmiechem tam czytam taki mały tam znaczek, że produkt dla dorosłych zawiera procent alkoholowy tam napisane. A ja to wcinam. Tam 3% czy ile.
Wybiegał dziurą, nie?
Short. Hej, dziurka. <laughs>
Bla.
Jeszcze jeden.
Bla.
Pomóż mi, a nie pierdol.
Na szorcie, da?
Tak.
Da.
Ale ja bym się kampił.
Ale gdzie z tyłu? A, z tyłu.
No panie, oni ci tu sami przyjdą.
Zeskoczył na dół. A nie, wraca góra.
Się zdecyduj.
O, to menel. Za 30.
A po co? Po co? Po co kusiłeś los? Czy można się kampić? A, uciekł na shorta. Myśli, że będzie super.
A chłopaki nie plantują na dwa razy.
A, ja już mam WH.
Mhm.
A, nie ma go. Albo jest za tymi boksami? Nie wiem. Ciężko powiedzieć. O, tu. Dobra, nie ma czasu, ja walę. Dobra, na raz, mam defa. <laughs>
A, short. Nie.
Widzisz, jak się tam kampił.
Nie. Dobra, teraz full focus extra.
Minus 40 dostał jeszcze, nie wiem skąd.
Bleć.
No, super.
Short jeden. Po C-blenderze dwóch.
Okej. To ich zabiję. Tak! Leder. Po tym serniczku. Oj!
Po headzie był.
Co ty nie powiesz?
Sneaky bricky.
Nie mam 200 IQ, jeszcze nie masz defa.
Ale ty miałeś.
<laughs> Dawaj, dawaj. No, dobrze.
<laughs> 22 w dwóch.
Dobrze. Nice try.
Boże. 80 w dwóch zadałem temu ze scoutem.
Wiadomo, kto jest prawdziwym. Znaczy co?
Nie. Nieprawda.
Tak? Tak. On pewnie ustawił, nawet nie wie, kto to.
Sick tripna.
Ja jestem.
Side jeden.
Szorcisko. Ok. To go zabij.
No nie umiem. Bo ja rzucam gumowymi kulami.
To ja go zabiłem.
Dobra. Opa!
Jest tu u mnie, co ty robisz?
Już pomagam!
Pomóż, pomóż.
Jej!
Jej, ale super.
Wreszcie się na coś przydałem.
A my wiemy, ale nie powiemy. Nie powiecie, no nie powiemy.
Side.
Strike. O, dobrze.
Not.
No.
No. Come on! Get to the chopper! To ty tuptałeś?
Tak.
No to nieźle.
Jest sir.
Dobra, dostał.
Dostał banie. Mam, zobacz, ile mam HP.
Nie wiem.
6, 9.
Poszło. Bożenko.
Jak mogłaś mi to zrobić cyganem?
Z cygańskiego rodu.
Masuj baby bułę. W tej furę ma parułę. Zimne ognie. Ja to wszystko znam. Piękna pieśń. Proszę fuck. To było coś, a nie jakieś kamerzysty frizy. Inne pierdoły.
Właśnie. Gdzie jest disco polo alkoholo?
No, to.
O.
Side? <laughs> Dobrze, że w pompce jest tyle kulek i jest taka wolna. Co z X-em?
Co? 22. Mówię, że wolę XMA.
A.
A co, przerywa mnie?
No nie.
Okej.
Da, sniki briki. No cyka.
Dawaj spoceniec, dawaj, włącz spoceniec mode. Parapet, para. Dobrze. Jeszcze jesteś w stanie to wybrać. Dawaj, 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 dawaj. Na faście, na faście. Dobrze, dobrze, dobrze. Dobry smoke.
A. Nie pykło.
<laughs> No bo smoka go rzuciłeś.
82 w Czech było. Chcesz awkę? Chcesz.
Tak, no, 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 skąd wiedział, jeju. <laughs> Jeszcze pasuje do rękawiczek.
Ew. To znaczy, że masz tanie rękawiczki. Albo ja tanią awkę.
O ty chuj.
<laughs>
Jak tak śmiesz mnie obrażać.
Jest side.
Jest side.
Drugi side.
Dobra. Wiem, wiem, ja ślepy nie jestem.
Zafleszuję go. Ło.
To se fleszy.
To go zafleszuję, znaczy zatenteguję. Ło. O. Je. Ła.
Witam, tutaj Grażyna Żarko, katolicki głos internetu.
Pani Grażyno, ja naprawdę proszę zaprzestać.
Ja tu patrzę shorta ciągle. Parapet, parapet, parapet.
Co tam ci wibrzy tak?
Gdzie?
No w wibrzalni.
Ja nie mam wielkiego. Co ty pijesz?
Mam pakie.
Nice. Parapet dostał w nogę.
Dobra. Dawaj go. Dawaj go, luja.
Próbuj.
Dawaj go.
Na dole. A dobra, on ma skauta. Może masz takie coś jak Nejda, wiesz?
Dawaj go. Dawaj go. Ale gdzie? <laughs>
Psz, na dół.
Na dole jest?
Sambirambira, Koko, koko, euro spoko. Wow, potrafisz rzucać nejdy.
Boże, masakra.
A teraz ostatni mecz na dzisiaj.
Tylko teraz nie spróbuj pliska.
Dobra, S.
Jest tutaj za smokiem.
Gdzie tutaj?
Ach, nie.
Aha, już nie.
Już nie?
Już mnie zabił.
Ja wody gruntowe. I mu nalać. Patrz, patrz.
No dobra, <laughs> już. To masz hajto gol z 59 metrów. To masz hajto skład Kaisera ten.
O tak, widziałem to od kaszanki. A co, nie można? Można, jak najbardziej, jeszcze ja. Jest na sadzie.
<laughs> Lols.
Coś dostał. Coś dostał. Co się stało się? Co się stało się? Widziałem, widziałem. Co?
Na pasach. Gdzie był na parapecie?
Spotkamy się na pasa.
Był na parapecie.
I to konkretnie.
Weź teraz nie zgiń, ja idę jako mięso armatnie.
Co? Nie zrozumiałem nawet.
No nie, <laughs> side za 40 obity.
Jakby, co? Widziałeś to? 89 do dwóch hitach, bek. Co?
Ja tego nie rozumiem.
Mhm.
Nie chuj, tylko graj, chłopie.
Mhm.
A, to ja jestem kierowany, to już będę cię.
<laughs> Co?
Side, side. Ty, bo on z rewolwera gra. Nauczyłeś go. Zrób jakiś świąteczny odcinek.
Patrz na to, pa, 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 pa.
No pa. Ja za niedługo wracam na tuby, na dupy, na tuby, na YouTube.
This is my secret.
Gdzieś jak jakiś wykładowca
Dół, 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 dół. Dostał headshot.
zapomniał wyłączyć udostępniania ekranu i patrzył w stronę stronę.pl.
Za 66 korytarzy. Cofam.
Co ty mnie słyszysz, czy nie?
No słyszę, że jakiś wykładowca ten.
No. <laughs> Ty, która jest godzina?
21 chyba? Jest site.
No to wcześnie. Ja pierdzielę.
Wcześnie, wcześnie, ale mówię, nie pracuję teraz, a zarabiam.
Dobra, dobra.
<laughs>
<laughs>
O, żeż dwóch tam jest. Awków celowany.
Okej. Ja całe życie nie zarabiam, a pracuję.
A widzisz? Nie no, może jakbym zarabiał 200 zł na godzinę, a nie na dzień, to bym mógł tak mówić.
<laughs> Kurde. <laughs> Ten napis rozwalony. Już wiadomo, czym się inspirowali. Spalili shorta.
Przechodzi dziura, dziura, dziura.
Dobrze, ale widzisz, jak wcelowałem był. Skubani.
Ajajaj, drugi, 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 karamba. Karamba drugi. Za 61. Nice. A to my przegrywaliśmy?
Let's go!
Ty, a w Valorancie też mi przestało iść, wiesz? Bo tak to ciupałem po 30 fragów na meczyk, a teraz 10 to jest maksimum. Pomimo tego, że spadłem 4 rangi do dołu.
Szkoda.
Spokojnie, stara forma jeszcze ci wróci. Będziesz na turniejach grał.
Mhm, jasne, tak.
Normalnie. Za pieniądze.
Mhm.
Mhm.
Mhm. Mhm.
Jeszcze będziesz robił relacje na YouTubie, vloga będziesz później sobie robił.
Short. O!
Uhuhu. Dobra, spaliłem bombę, to jest wygrana runda już, ale...
Dawaj go.
Bo ja mam od jakiegoś czasu ustawione przez przypadek ten pod scrollem zmienianie broni, a ja mam...
Lol. Lols. Lols.
Kurde, daj mi wytłumaczyć.
Lols.
Ja całe życie mam skok na scrollu, nie? A jeszcze przez ostatni czas mam jakieś dziwne zmienianie broni pod scrollem i mi zmieniło broń zamiast skoczyć.
Lols. Tak, tak, jasne. Lols.
Mbappe!
Stał za smokiem, a ja tam podszedłem mu pod celownik głową.
Kiedy FIFA z Porkiem?
FIFA z porkiem? Nie wiem, zobaczymy, może niedługo. Tylko musiałby najpierw do mnie przyjść, a jak na razie to nie odbiera telefonów.
Obraził się.
Nie, uważa, że praca to must i że on nie umie pogodzić pracy ze studiami.
Okej.
<laughs> Nie no, żarcik taki. Gracias.
A może nie macie FIFA 20?
Mamy.
W sumie.
Piraty mają wszystko.
A.
I tutaj chciałem zauważyć jedną rzecz, moi drodzy, nie piracimy gier, to bardzo niedobre. Ja po tym jak spiracę jakąś grę, to idę ją kupić, bo najpierw sobie ją, prawda, testuję, czy mi się podoba.
Dobra.
Działa.
Rozumiem. Dziłana kropa. Ona dupa. Co?
Aj, blet.
A, suka, iди na chuj, пожалуйста. <laughs> Się wystraszył.
Nie, bo tam smoke wleciał, jego flash znaczy się.
Chyba. Okej. Ale cheater. Nie no, po prostu ten max w skoku jest rozstrzelny, jakbyś wiedział. Mam, i tak nadal mam mały rozrzut, z tego co wiem. Tak samo z maka, co możesz ten w skoku strzelać.
I zasięg.
You know this or no? Patrz, karuję cię, a mam mniej killi.
Putis Abeba.
Put in, put out.
Putin, put out.
Input, input, output.
Ehej.
Nie, jak to się gada, nie wiem. Output. No, coś takiego. No, dawaj chuju. On tam jest.
<laughs> No weź.
<laughs>
Też chciałem coś zrobić.
No Input, output. Put in, put out.
Put out, put in, put out, put out, put in, put.
Put in, put out, put in, put out, put in, put out. <laughs> A weź, bo mi się już miesza przez ciebie. Wigu, wigu, wigu.
Tru tu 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 tu.
Wigry, wigry, wigry.
Tru tu tu tu.
Pomidorowa, zrobiona w rosołu z wczoraj.
Ej, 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 ty tam nie idź tam. Bo tam źle. Tam zaza.
Ja plancić bombuszkę.
Ziazia.
Że.
Tam ziazia była.
Dance for me, dance for me, dance for me.
A, bo on miał tego.
Wow, oh, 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 oh.
On miał Gegewa.
Essa!
No. Czemu ja mam asystę więcej, a ty masz więcej punktów? Luju, ogłuszaczu.
Bo tak.
Nie kładź tylu pomp.
Bo więcej plantuję.
Ja tak nie chcę, żebyś kładł ojej. Tyle pomp.
Sromb.
Pomp.
Widzisz, ostatni mecz i wygrany chyba.
No, mam nadzieję. Bo muszę iść się składać.
Ja też.
O, zły smoke, low.
Ja walę. No sobie dzisiaj wyłączyłem na tym fotelu i sobie gram byle jak. Zacywacie w sumie. Gdzie?
Z tyłu, z tyłu, z tyłu, z tyłu.
Nice! A teraz zobaczmy, jakie rangi. Co to był za insane shot? <laughs> That was just rude. Ja mam.
Co to było? Podskoczyłem, tak sobie zacząłem strzelać do niego. O Jezu, i headshot od razu. I'm not gonna remember that.
<laughs>
No, także moi drodzy, myślę, że to by było na tyle. Dziękuję wam bardzo i do zobaczenia w niedzielę. Pa!